Tego pięknego dnia Dawid wybrał się na klubowe jeziorko niedaleko miasta York. Żyją tutaj piękne leszcze i płocie, a także liny i karpie, których jeszcze nigdy nie udało się złowić naszemu wędkarzowi. Było bardzo słonecznie i ciepło. Dawid przygotował sobie dwie wędki feederowe, jedna z zestawem klasycznym, a druga na metodę. Doświadczony wędkarz chciał poeksperymentować z przynętami oraz nęceniem. Tego dnia na zestawie klasycznym wylądowały tylko robaki i przynęty naturalne, a na metodzie pellet oraz kolorowe kulki na włosie. Byliśmy bardzo ciekawi, co będzie skuteczniejsze. Akurat spotkaliśmy Dawida, kiedy rozpoczął nęcenie. Wybrał sobie odległość około trzydziestu metrów na wędce feederowej z zestawem klasycznym oraz tą samą odległość na metodzie, po to, aby sprawdzić, która faktycznie, który faktycznie sposób okaże się skuteczniejszy. Posłuchajmy zatem, co ma do powiedzenia sam wędkarz.
Także zaczęliśmy wędkowanie. Na razie metoda zarzucona, zaraz mam zamiar zarzucić robaka. <clears throat> Słońce w pełni, piecze. Tutaj do wieczora nic się nie będzie raczej działo. Przynajmniej jeżeli chodzi o te większe ryby, nie ma wiatru, nie ma nic, warunki są kiepskie. Jeżeli chodzi o ryby. Jeżeli o mnie chodzi, to ja się poopalam. Będzie mi bardzo przyjemnie. Oprócz mnie jest dwóch wędkarzy. Jeden tu koło mnie siedzi, niestety nie będę mógł sobie tak pogadać, jakbym chciał, ale myślę, że oni się zaraz winą. Ja siedzę do wieczora, do nocy, także mam nadzieję, że będzie sukcesywnie. Robaki czy pellet? Zobaczymy. Zarzucam drugą wędkę. Na razie dam dwa czerwone, żeby chociaż jakieś małe rybki połowić i zobaczymy.
Jak widać, do nęcenia właśnie naturalnej linii klasycznej Dawid użył siekanej dendrobeny oraz czystej zanęty. Nasz wędkarz właśnie zarzucił zestaw z metodą klasyczną po raz pierwszy. Poczekajmy na branie. Jak widać, nastąpiło ono bardzo, bardzo szybko, co by wskazywało na to, że ryby tego dnia żerują dobrze oraz podążają za koszyczkiem zanętowym do dna. Rybka nie jest duża, ale na pewno lepsze to niż nic. Nasz wędkarz przyjechał dzisiaj sobie miło spędzić czas nad wodą. Oto melduje się pierwsza płoteczka.
Po upływie kilku godzin na naszej linii nęconej robakiem i zanętą pojawiły się pierwsze większe ryby. Hol dużej ryby sprawiał Dawidowi tego dnia całkiem dużo trudności, ponieważ między nim a nęconym miejscem znajdował się całkiem duży zaczep. Jednak tym razem ryba szczęśliwie jest holowana do brzegu. Sam wędkarz zadowolony, bo udało mu się złowić pierwszego w tym roku ładnego leszcza z tego miejsca.
There it is, the proper one, the black one.
W tej pięknej, czystej wodzie złowienie takiej ryby przynosi wędkarzowi bardzo, bardzo dużo przyjemności. Spójrzcie na tą łopatę. Piękna, stara, ciemna łopata. Tego dnia na haku lądowała kanapka stworzona z dwóch kawałków ciętej dendrobeny oraz czerwonego robaka, które były najskuteczniejsze w połowie dużych leszczy. Tak to wygląda. Zobaczcie, jak nam wędkarz ładnie prezentuje tutaj tą przynętę. A do koszyka cały czas idzie siekana dendrobena i zanęta. Jak widać, jest już tego dużo mniej niż na poprzednim ujęciu, a to z tego powodu, że minęło już około, minęły już około dwie godziny od rozpoczęcia. Jak wiadomo, na leszcze i takie większe ryby y, trzeba troszeczkę poczekać. Wędkarz topi właśnie żyłkę, y, mocząc szczytówkę w wodzie od razu po zarzucie zestawu. Do łowiska wpłynęło stado leszczy, co pokazuje doskonale to, że udało się je zwabić, bo branie leszcza numer dwa nastąpiło dość szybko i na pewno jest to znowu duża ryba. Nasz wędkarz teraz powinien częściej zarzucać zestaw lub po prostu donęcić łowisko. Co ciekawe, na wędkę z koszyczkiem do metody w tym czasie nie działo się zupełnie nic. Podkreślając, że ten zestaw był położony dokładnie obok zestawu klasycznego, co by wskazywało na to, że tego dnia ryby wolały przynęty naturalne, takie jak robaki oraz długi przypon.
Poobserwujmy sobie poczynania naszego wędkarza w zupełnej ciszy, obserwując y, miejsce oraz wczuwając się w klimat, który panuje na tym łowisku.
Found them.
It's not that big now. You want worms today?
Right?
You want worms?
Yeah, one worm.
Soft worms, yeah. Oh.
You know those black ones?
No, just skimmer one. Zobaczcie, wielkie lechole. Chyba największe. Także mam już wieczór, w końcu mogę do was pogadać. Cały czas milczałem, miałem tutaj sąsiada. Wszystko przez to, że chciałem łowić tutaj jak najbliżej tych płytkich, płytkiej wody. Po prostu wiem, że tutaj są ryby i wiem, że tutaj tylko bym mógł połowić, więc proste to jest jak, jak drut. Bardzo ciekawe wnioski powyciągałem tu dzisiaj. Przede wszystkim cała sesja przebiegała bardzo pomyślnie, jeżeli chodzi o koszyk. Koszyk
Połowił dzisiaj bardzo ładnie na metodę, ani jednej ryby, na pelet żadnej ryby, na orange waftersy nic, zupełnie nic. Były dwa brania, ale jakieś takie puste, podejrzewam, że to coś po prostu przepływało. Cały czas liczę, że jeszcze, jeszcze zanim pojadę, ta metoda gdzieś tam się obroni, ale nie. Myślę, że jednak tak się nie stanie. Co dzisiaj skutkowało? Ja to już mówiłem może na filmie, bo ten film będzie tak, ja myślę, że jakoś ciekawie to zrobię, żeby, żeby nie było nudno. Ale przede wszystkim to siekany robak dzisiaj zagrał, że tak powiem, na gitarze tym leszczom. One chciały tego robaka jeść i żadne pelety, nic tu innego się nie przebijało. One chciały po prostu mięsko. Co jeszcze jest bardzo ciekawym wnioskiem z dzisiejszego dnia, to że jeżeli jest ciepło, gorąco, to taki koszyczek może wam przynieść więcej brań niż metoda. I chodzi tutaj o to, że koszyczek jak wpada do wody, on robi chmurę, te drobinki, cząstki od niego odpadają. To jest zasługa głównie zanęty, ale taki właśnie, taka smuga robi się i to spada na samo dno. A ryby, jak jest ciepło, jak wiecie, one niekoniecznie są przy dnie, one się potrafią gdzieś unosić na powierzchni, gdzieś bliżej, yy, właśnie nie są blisko dna, tylko właśnie gdzieś tam w innych głębokościach. Taki spadający koszyk smużący może je zmusić do tego, że one popłyną chętniej na dół, do naszego koszyka, do naszej zanęty. I to właśnie było tu dzisiaj świetnie widać, że metoda, gdzie jednak obklejona mocno, biernie, jest to taka bomba, która spada na dół i na dole zaczyna się rozkładać. Nie ma tutaj tej, tej sytuacji wabiącej. Dlatego właśnie spomp i mój właśnie peletowy booster jest tak, mi się wydaje, dobry, jeżeli chodzi o nęcenie metody, bo on dodaje właśnie do metody ten efekt tej chmury, tego pionu takiego, w którym się coś dzieje. Mm, ogólnie nie jestem za tym, żeby metoda miała pracować. Ona ma być taka, jaka jest, bo ona właśnie łowi duże ryby i, i taki właśnie jest jej sukces. Tutaj jest dosyć głęboko, mamy tu trzy, trzy metry głębokości. Jeżeli byłaby to płytka woda taka półmetrowa, to metoda by łowiła o wiele lepiej. To jest, to jest pewne, bo wtedy te ryby tam są, tam jest płytko, one widzą tą metodę i, i nie ma takiego problemu. Także bardzo ładne leszcze, piękny, ciemny, stary lechol jeden. Widzieliście na filmie. Nie jest to wszystko na pewno zaprezentowane tak, jakby chciał. O, metoda się ruszyła, patrzcie. O kurde. Nie. Coś tam chce, ale nie może, jak to się mówi. Z tego ciekawa rzecz, tutaj pamiętacie szczupaki, zobaczcie. Widzicie tego sztywniaka? Jest jeden nieżywy szczupaczek. Na pewno nie z tych dużych, on ma gdzieś tu, nie wiem, z pięćdziesiąt centymetrów ten szczup, ale nieżywy. I zobaczcie, ile tych pływa. Z krzeku. O.
Teraz jest fajny klimacik tutaj. Żałuję, że nie mogę zostać na noc. Jest fajny, piękny, ciepły dzień był. No ale niestety jutro do pracy. Muszę się wam teraz wygadać, także będzie trochę nawijki na koniec. No bo co mam zrobić? Wcześniej nie mogłem. <laughs> Muszę się spełnić. No. Także no, takie wnioski były wyciągane. O, znowu na, na koszyku jakieś branie. Może jeszcze coś tu wpadnie, to jeszcze zobaczymy jakąś rybkę. No, nic, trzeba jechać do domu, do pracy. Tyle. Tu wam pokazuję trochę teraz. Skorzystamy tutaj. Widzicie nowe kuzo. Tak to wygląda. Bardzo fajne, lekkie krzesełko. Bardzo dobrze mi się właśnie zgrywa ona z tym plecakiem, bo można je przyczepić tu i nieść na plecach, co dla mnie jest naprawdę bardzo dużą zaletą, zwłaszcza niedługo jak się zaraz otworzy sezon rzeczny, to będziemy śmigać na rzeki. Będzie trzeba dużo chodzić i to się przyda. Oprócz tego z przodu tutaj nowa podstawka, Matrix. Już wam mówię, jaki jest minus, jest bardzo duży minus. Tutaj właśnie możecie się przyjrzeć, widzicie ten motyw, to tutaj jak macie branie, chcecie do góry, to wam się wędka blokuje, mnie to bardzo wkurza, muszę to naciąć, żeby ta wędka mogła swobodnie wychodzić do góry. Po prostu wchodzi tu i, i często się łapie na tym, że tu mi się blokuje i przez chwilę nie mogę wyciągnąć. Bardzo niefajne to jest, ale wystarczy tu naciąć, będzie w porządku. Szerzej, żeby można było dwie wędki elegancko trzymać. Tutaj samoróbka, taka podpóreczka na dolniki. Ech, nowa siatka, flagman. Już widzieliście na vlogu. Świetna siatka. Główną zaletą jest to, że zobaczcie, jak ona stoi. Ona nawet teraz na powierzchni stoi. Ona ma to wszystko ciężkie, te metalowe obręcze są fajne, także jak się tu wrzuca do wody, to ona ładnie się rozkłada i ładnie ona stoi. Nie, nie zwija się, nie opadają te boki, tak jak to w wielu siatkach jest, przez co jest naprawdę, naprawdę dobra. No i nic tu więcej nie ma z takich nowości, o których mógłbym wam coś powiedzieć. Jeszcze piętnaście minut zostaje i jadę. Liczę, że ta metoda się obroni. No, trzymajmy kciuki za nią. No ale może się to nie stać czasem. No patrzcie, patrzcie, patrzcie. No, coś próbuję, no ale za dużo, bo dużą kulkę dałem dosyć. I chyba nic z tego nie będzie. Byłoby pięknie, jakby się coś nam udało teraz na tą metodę wyjąć. O, oprócz tego ta woda jest bardzo fajna. Nie jest za wielka, ale wiecie, jesteśmy w U K. Tutaj na nasze tutaj angielskie realia to to jest fajna, duża woda. I jest główną jej cechą to, że to nie jest komercyjna woda, jest to woda klubowa, w bardzo takim naturalnym charakterze, dlatego ja tu lubię przyjeżdżać. No i są piękne leszcze, piękne leszcze, naprawdę ładne płotki. No, słyszałem o karpiach i linach, jeszcze nie miałem nigdy szansy, liczyłem, że może dzisiaj się udało złowić, ale no na tej metodzie coś się dzieje. Ja to zatnę.
Pusto. No niestety pusto. Widać tutaj karpie na pewno, jak się w tych liliach tam wylegują. No ale myślę, że żeby złowić jakiegoś karpia, to by trzeba było przyjechać tutaj na noc, co może się zdarzy. No, piękna woda, piękny spokój teraz. Już te samochody tak nie jeżdżą, nie wkurzają. No. Jeszcze ostatnie branie, zobaczcie, jest na... O! Siedzi ryba. Mamy rybkę. Niedużą jakąś tam, ale... Ale mamy rybkę. Już na koniec. No chyba zeszła. Zeszła. Jeden rzucik damy. Aha, jeszcze co się spisywało. Najbardziej to mi się spisywała dendrobena na haczyku plus pakiet z zdechłym czerwonym robaczkiem. Taka typowa kanapka. Leszczyki moim zdaniem bardzo lubią ten pakiet. Lubią też pakiet dendrobena i kukurydza. A teraz właśnie spróbujemy z kukurydzką. O. Cyk. Ostatni rzut. I tyle. Jeżeli będzie ryba, to jeszcze to zobaczycie tu z muzyczką, jakieś coś tak jest. Będziemy się żegnać. Jeżeli wam się podobało, stawcie łapkę. Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. I do następnego razu. Cześć.